Witam Państwa bardzo serdecznie z tej strony Józiu Rolnik Official, a to taki vlogasek mały z pokazania, co ja tu zmieniłem w moim wynalazku. I możemy zacząć od tego, że pierwszy rzut oka widać, że coś tu się zmieniło, coś jest nie tak. Kto ma taki rower lub zna się na tym, luźny łańcuszek, nowe śruby wleciały, mocniejsze, na klucz 17. Przewierciłem wszystkie dziury, ładnie pomalowałem, ponieważ tamte chińskie obrobiły mi się już śrubki czternastki i poobrabiały się wszystkie, więc stwierdziłem, nie będę się męczył, to 17 zapodałem, tam dwa coś mi wyszło za te śruby, czy tam prawie 3 złote, no nieważne, ważne, że chodzi. Łańcuch jest luźny, taki musi być, moim zdaniem, posmarowany olejem z smarem. Tutaj odkryłem lekkie luzy, ale to nie przeszkadza. To tak musi być. Nowe śrubki też tu leciały do bagażnika, bo mi się urwała z jednej strony, to kupiłem i założyłem z dwóch stron ładnie. Rozbierałem całe koło, podkładałem podkładek, bo się rozleciały. Teraz już luzów nie ma koło. Tutaj wziąłem trochę do bagażnika błotnik, bo nie zachodzi mi tutaj na tą stronę koła. Przerzutki wszystkie tak samo, tutaj tak samo zapodałem taką śrubę, tylko one powinny być tak, że tu być łapek, a tu wychodzić gwint, ale ja nie mogę tak zrobić, ponieważ musiałbym zdejmować koło, a zdejmować koła mi się nie chce. Gaźnik zmieniłem już na taką pozycję iglicy, żeby iglica była niżej i jest to drugi rowek od góry iglicy. Założyłem, mam 5 rowków. No i zobacz, teraz jeździ lepiej, zrywny jest, ma moc. Więc to mi się podoba, patrzyłem na świecę, świeca jest taka kawowa, ciemna, czyli jest dobrze, powiedzmy. Zakładam tu właśnie teraz, jak widać, światło, założyłem. Luksus jest, patrzcie na to. Wszystkie kabelki, wiadomo, tak wygląda to trochę byle jak, nieważne jak to wygląda. I tu przełącznik zrobiłem, że tak to jest. To było... Tak, to jest chyba mała rampa. Nie, zaraz, zaraz, zaraz. Zaraz. Nie, to jest halogen tutaj w tej pozycji, a tu jest tam mała lampa, o ta czarna. A tak normalnie na luzie to jest, aby po przełączeniu tego zielonego przełącznika, o, Jest aby tył włączony. I dopiero jak mamy tu na 0, no to tu jest, a tu jest jednak lampa. Tu halogen. Ta halogen zarąbiście daje, choć mało bierze, to jest chinolek. Mówię wam, ja ten luksus, mi się to podoba. Bardzo jestem zadowolony. To na przykład sobie włączacie tak, tył. No to jeszcze lampę, tak jedziecie sobie na dniu, tam żeby wam policja nie zatrzymała was czy coś, tak sobie na dniu jedziecie, tak? A jak już się noc zbliża, halogenik, luksusik, sam to założyłem, nikt mi nie pomagał, żadna prosta technika, ważne, żeby trochę mieć pojęcia o elektryce. I wszystko jest założone. Tutaj wszystko też na razie git, jedynie klamka ma luzy tutaj od sprzęgła. Takie gówno chińskie. Pomalowałem oczywiście tutaj ten kawałek, bo bardzo był nieładny. I co jeszcze mogę powiedzieć? Tu się chyba tyle ogólnie nie zmieniło. Tak to wygląda ładnie moim zdaniem. Jadę sobie. Tutaj sobie na przykład wcisnę sprzęgło, przełączę, zostaje. No i jest luksus. Ja tam nie widzę żadnych problemów z tym. No akumulator trzeba co jakiś czas ładować albo w prądnicy trzeba. Ja to jeżdżę cały czas na prądnicy i może to jakoś tam ładuję na pewno. W pewnym stopniu. Regulator napięcia też się jakoś nie grzeje, bo tam nie ma co robić, tak szczerze. Ale też jest. I ogólnie wszystko fajnie. Rozbierałem tutaj tylne koło, już jest zrobione. Aby teraz jeździć, no jeżdżę. Zrobiłem 324 km i 100 metrów z hakiem. Zalałem sobie tak dla eksperymentu po tej zmianie położenia iglicy pełny bak. Teraz dostaję, tak książkowo jak mówiąc, to dostaję więcej powietrza, a mniej paliwa. I to rzeczywiście jest bardzo dobrze powiedziane, bo tak właśnie jest. Dlatego nalałem sobie i zacząłem od 200, od 312 km i 600 metrów. Tyle zacząłem, patrzyłem właśnie i tak ja sobie zapamiętuję ten stan. Tutaj do drugiego dynama ten uchwyt wyleciał. Jest on niepotrzebny. No i silniczek się ładnie sprawuje. Chcieliście jakieś odcinki z jazdy, ale niestety nie będzie, no może kiedyś. No i wiadomo, ta farba nie będzie jakoś wiecznie się trzymać, bo to taka farba najzwyczajniejsza w sprayu. Trochę felga się ubrudziła od tego naolejenia łańcucha, ale to nie przeszkadza. Wezmę karchera na święta i go umyję, będzie ładny, piękny.
To lusterko jest trochę nie po drodze, ale ważne, że się trzyma, ma dobrą zasadę działania. Mi tam się podoba. Innej nie mogło być, ponieważ gdyby było na kierowniku, tak jak tutaj miało być, nie zdałoby to egzaminu, ponieważ nie zdałoby, bo jest ono wysunięte i byłoby na samym pograniczu, a ja tu tułowiem zasłaniam, więc gdy jest tak, jest najlepiej i tak wszystko jest dopięte na ostatni guzik. Nie mogę wam nic więcej powiedzieć, no ewentualnie go zapalić, ale to zaraz jak nagram, jak zapalę go. I z jazdy raczej nie, choć może jak będzie za niedługo kamerka, to nagram już prorowicie jazdę, no. Kask jest jakby co, więc będzie dobrze. Kultura pracy jest bardzo dobra, lepiej się wkręca niż wcześniej. Jest teraz na sprzęgle i trochę łapie sprzęgło, dlatego tak wolno będzie, tak długo będzie spadał z obrotów. No, jest dobrze. Jest dobrze. Lepiej się wkręca, lepiej reaguje na gaz. I wcześniej zrobiłem błąd z tą iglicą, bo ja ją wziąłem, poniosłem do góry i tą dawkę paliwa zwiększyłem, dlatego on mi palił jak smok. I gdy zacząłem na zimnym jakby jechać lub dawać mu gazu, to on ze sobą zostawił chmurę dymu i było tak zwane spalanie stukowe. Tak to się fachowo nazywa, spalanie stukowe, jeśli się nie mylę. I on szarpał na zimnym, jak miał to za dużo paliwa i nie mógł tego spalić, tylko ja musiałem na pół sprzęgle na samym początku jazdy jechać. I jak było to pół sprzęgło, tak dało się kawałek jechać, potem się już puszczało, bo się chwilę zagrzał. No i to paliwo no ubywało, nie? I teraz na tym tłoku coś tam jest nagaru, ale no to kiedyś trzeba będzie przecież, wiadomo, dojdzie do takiego momentu, że będzie tę głowicę zdjąć, no i wyjdzie wtedy na dzień dzisiejszy jak jest. I tyle, no. Ładnie to się prezentuje. Malinka. Jest dobrze. Jest dobrze. Jest dobrze. Jest dobrze. Przegazuję go jeszcze ostatni raz. No. Więc git. Do następnego. Pozdrawiam. Cześć.